Dzisiaj, widzowie, będziemy wybierać, nie wiem, co to będzie totalnie, ale ponoć to będą te tung tung sahur. Tata, tata, ta sahur. Takie głupoty. Ała. Ojeju. Mózg.
Troppa Tre topi trotterella.
Tripi tropi tropa tripa. Tripi tropi.
Tigrulini wa.
What? Nie znam tego, nie znam tego. Tripi tropę wybieram. Tripi tropi, tropa tripa. Tak to się nazywa, widzowie. No, są dwie tripi tropy, więc będzie trudniej. Tripi tropa versus tripi tripi tropi trapa. Będę się bił. O wow. O mega. Za głośno to mam. Ja się... Ja się bił nie będę. Ja taki nie jestem. Ja się w Robloxie nie będę bił. Może w Minecraft tak, ale w Roblox nie. Melonini kaktusini. Jak ty się nazywasz? Tigrini wewe. Melonini. Velomelini. Maniaki. Których ja mam lać? Niebieskich. A to. <laughs> Ale to było złośliwe. Repy drapy. Potinus. Siema, panie Potinosie. Mam cię w nosie, panie Potinosie. <gasps> Nie, nie widzę. Dobra. Ja. What? O co tutaj chodzi? Te hi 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 ha było lepsze. Sto razy bardziej. M I A W E B E Ci być być. Napiszę by B B R nie B R I N E T O Brineroty.
Wyszli. Miały być brainroty, ale mam mało H P. Nie no, H P nie I Q. Ty masz mało I Q, łysolu. Ale to jest chamskie. Ten taniec. Jeszcze jak oni stoją tak przed tymi, to jest chamskie tym bardziej. Co to będzie? Bombardilo, Krokodilo versus Tralalelo, Tralala, idę na Tralalelo, Tralala. Yy, ten. Dzień, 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 dun, dwa, dzień, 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 dun. Będę wybierał to niż Bombardilo, Krokodilo.
Trallallero trallallà.
Ktoś chyba by był chory, gdyby wybrał tamto. Ja, ja uwielbiam tralalelo, tralala, rekit, bu, u, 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 tak. Dobra, osiem, siedem, sześć. O, u góry jest, w ile sekund macie zostawić subskrypcję? dwa, jeden. Dobra. L, A. Mówiłem, że nikt tego syfu nie wybierze. Bo to jest masakra. Ojeju. To trzeba czekać sekundami. Sekundy się zamieniają w minuty, minuty w godziny. Ej, stanę na zielone podium. Na niebieskie. Ojeju. Ała, ręka mi boli. Bre. To jest bre? Bre. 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 Kto by wybrał? Po obrazku chyba to by wybrali. Tak myślę, widzowie. O, macie siedem sekund na zostawienie subskrypcji. U góry to się wyświetla. trzy, dwa, jeden. Ja wybrałem tego, jak to się nazywa? To jest ze SpongeBoba na pewno. Ojej, dwie osoby tam to wybrały. To bardzo mało. A masz, a masz, młotkiem. To są więcej walk niż wybierania. Tak mi się wydaje. Dobra, są dwa są. Idę ją pokonać. A chcę mieć same kile, a nie przegrane, bo ani razu nie przegrałem. Czemu ktoś zagłosował na kota i ps- zielonego psa w kokosie, no. Nikt nie zagłosował na to. To zagłosowali na tamto. O! Wygrałem, wygrałem. Tutaj są jakieś koronki za robuxy, yy, pieniążki za robuxy, miecze za robuxy, coś. A, pazury za robuxy.
To jeszcze. A, potki za Robuxy, zapomniałem. I skrzynki jakieś fajne za Robuxy. On ma jedno oko. Co wybrać? Ojeju, trudna decyzja. Bo to są dwie dziwne rzeczy. A. On ma jedno oko. Nie no, wybrałem. Wybieram to. Muszę w końcu zdecydować. Tak myślałem. Jeden na wszystkich. Co? Czemu ja tak skaczę? Dobra. On ma teraz banalne wygranie z nami wszystkimi. Jak tak można skakać. Ja nie będę się bił, ja będę sobie skakał. Dobra. Czemu? Ludzie są dziwni. Bo ktoś, bo wszyscy zagłosowali na to. Na takie coś. Po prostu po obrazku to jest głupie i tylko dlatego. Nie zagłosowali po dźwięku, tylko po obrazku. To miało pewnie brzydki obrazek, ktoś pomyślał, normalnie to jest na głowie jakaś parówka, że to jest człowiek hot dog. Ale on dziwnie wygląda. A tamten pewnie będzie miał takie usta, że normalnie to jest... Dobra, on się rozmazał, normalnie to jest jakiś murzyn. No, nie, dobra. Nie, nie, nie będę się kusił kupowaniem. Tam będzie jakiś brain rot i tutaj jakiś głupota. Albo na odwrót. Ała, nie, nie widzę.
Scimpanzini bananini.
Wiedziałem, że tutaj będzie brain rot. I tutaj będzie jakaś głupota. Tutaj jest jakiś edige, dige, dage, dago. Ale ja zdecydowanie by wolę brain roty. Ała. Skaczę po was, widzowie, normalnie. Ała! Ale szpagat robię normalnie. Cyk, takie e. Takie tamte. To jest chyba trzecia kom... Aha, kto, wy... kto wybrał Edige, Dige, Dage? Zapamiętam was nick i was... i was wykasuję. Z Robloxa. No wyszła paruwa! Abym miał killa. <laughs> Wyszła paruwa. Abym miał killa.
Co ty myślisz, że ja się ciebie boję? No chodź tu, parówczaku. Ty sobie żartujesz, że on miał ten miecz! Za trzysta czy tam... Nie! On wydał siedemset robuxów gamoń! Na miecz jakiś głupi.